Oszukał wyborców, deklarując przed wyborami na sołtysa i podpisując wniosek Zagon od gminy Kołczygłowy i przejście do gminy Tuchomie. A gdy już został wybrany sołtysem, zmienił zdanie i podejmował wszelkie działania, by ten wniosek nie został zatwierdzony. Wnioskiem podpisało się dwudziestu siedmiu mieszkańców. No, w waszej wsi jest osiemdziesięciu trzech e, mieszkańców mających prawo e, wyborcze, czyli dorosłych. Zgodnie ze statutem wystarczy dziesięć procent, żeby odbyło się zebranie, czyli teraz oddaję głos panu sołtysowi.
Szanowni mieszkańcy, ja jako sołtys, sołtys sam nie podejmowałem takich decyzji. Wszelkich decyzji w sprawie dotyczących wsi Zagony. Mieszkańcy wraz z Radą Sołecką, nagłaśniając sprawę w mediach, sami się wypowiadali. Była telewizja, była radio, sami żeście się wypowiadali, czego nie ma w Zagonach, co byście chcieli. Ja, także ja, a ja to tylko przenosiłem do gminy na papier czy na sesję i tego się domagałem, że nie ma w Zagonach przystanku, nie ma chodnika, nie ma boiska, nie ma placu zabaw dla dzieci. A ja te potrzeby właśnie przedstawiłem na sesji w gminie Kołczygłowy. Jako sołtys organizowałem różne imprezy dla dzieci i dla dorosłych. Na Mikołajki zorganizowałem zabawę choinkową dla dzieci. Mieszkańców poinformowałem osobiście, zbierając pieniądze za wodę i przy ogłoszeniach, które wisiały w sklepie czy na tablicy ogłoszeń. Podpisując wniosek o odłączenie wsi Zagon od gminy Kołczygłowy i przejście do gminy Kołczygłowy, nie mogłem oszukać wyborców, ponieważ wniosek ten był sporządzony na długi czas przed moim, przed moim wyborem. Jeszcze nikt nie myślał, że będzie wybierany sołtys, czy, czy będzie zmiana sołtysa. Nikt nie myślał o tym. Słuchajcie, jak mogłem was oszukać? Jak mogłem was oszukać?
Jako mieszkaniec.
Jak? Jak zanim ja zostałem, to lista była dwa lata wcześniej sporządzona.
No ale na liście się zapisałeś za przejściem, a jak zostałeś sołtysem, już zmienił zdanie.
Zaraz, zaraz, zaraz wytłumaczę. Po rezygnacji byłego sołtysa odbyły się wybory nowego sołtysa. Było zebranie, trzeba było podać kandydaturę. Nikt nie chciał, proszę Państwa. Nikt nie chciał. Podano moją, zgodziłem się, odbyło się głosowanie. Wybrano mnie szesnaście do dziesięciu. Między innymi przeciw mnie głosowała Rada Sołecka.
A skąd pan to wie?
Nie da się ukryć. Wtedy obiecałem swoim mieszkańcom, że będę zawsze po stronie większości mieszkańców. Jak, jak mogłem współpracować z członkiem Rady Sołeckiej, który, który, wiadomo o kogo chodzi, zaraz powiem, z członkiem Rady Sołeckiej, który zaorał drogę łączącą dwie Dwie miejscowości, Zagony Łobzowo, w którym dzieciaki tam jeździli kładami, rowerami. My mieszkańcy jeździliśmy na grzyby. Jak mógł zrobić? Zaorać drogę i posiać tam zboże. A gdzie nie mógł zaorać, to duże głazy ściągnął, wrzucił. No, tak się nie robi. Ja się tłumaczę, ale ja zaraz ci powiem, o co chodzi.
Ale to, to nie jest ten temat.
Zaraz ci powiem, o co chodzi. Ja na niego nie donosiłem. Ja nie doniosłem na niego. Ja mu krzywdy nie robiłem. Nikomu. Nikomu nie zrobiłem krzywdy. Nie doniosłem. Nie doniosłem.
Niemożliwe.
Nie doniosłem.
A chyba jednak tak.
Niemożliwe. Robert Meder bez mojej zgody na rowie odwadniającym zrobił tamę, spiętrzając wodę, robiąc sobie staw. Wiosną woda ta się, wiosną woda ta się przelewa, podmywa państwom lasom drogę, które, którzy oni sami sobie ją utwardzali. Ta woda się przelewa i wypłukuje. Mało tego, zalewa moje, moją łączkę, pana Filipczuka łączkę.
Nikt się nie skarży. Nikt się nie skarży.
Ale ja to powiem teraz.
Ale co ty tu...
Bo ja nigdzie nie chodziłem, ja się nie skarżyłem, ale ludzie mi się skarżą.
Ale dlaczego?
A ja nie szłem dalej.
Dlaczego?
Ale my nie, my nie.
Ja nie szłem dalej. Proszę mi nie przerywać.
Dlaczego ty tu ro- oskarżenia, ty się, ty się wytłumacz ze swojego.
Ale to jest zebranie, jeden drugiemu niech nie przerywa. To nie żadne targowisko. Niech się jeden wypowie, później się reszty wypowiada.
Cicho bądź.
Ale to jest zebranie, nie chyba jakoś musimy jakoś iść po tym zebraniu, żeby tak ona opinię później mieli.
Tak, tak, słuszny, słuszny głos, dajmy panu sołtysowi się wypowiedzieć i wtedy...
Pan Ostrowski, proszę bardzo, pan Ostrowski wybił okno duże w szczycie, bezpośrednio na moją działkę, bez mojej wiedzy, bez mojej zgody.
A nie się wszyscy wtrącają naraz.
Ja nie, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. Płot ma na mojej stronie. Jego byki czy krowy, ile szkody mi robią co roku. Ale proszę państwa, ja nie idę na skargę, bo ja bym nie potrafił. Słowo honoru, ja bym nie potrafił nikogo skrzywdzić.
Zawału dostaje. Mało donosów na mnie napisałeś do kołchozu?
Ja bym nie potrafił skrzywdzić. Co zrobiłem?
Kołchoz, donosów napisałeś?
Co zrobiłem? W życiu.
Donosów napisałeś do kołchozu? Nie.
W życiu.
Nie.
W życiu.
Ty donosów nie robisz.
Nie. Nie. Będąc sołtysem, zmieniłem zdanie. Zmieniłem zdanie, ponieważ biorąc udział w sesjach i na spotkaniach w gminie Kołczygłowy, mogłem pozyskać środki na inwestycje w Zagonach, także na imprezy sportowe dla dzieci, jak i zabawy dla dorosłych. Zostając sołtysem, zrozumiałem, że przez te lata, będąc w gminie Kołczygłowy, można było więcej zrealizować inwestycji, gdyby ubiegły sołtys o to zabiegał. Wypowiadając się w różnych gazetach, wyraziłem, wyrażałem swoje zdanie. Nie podpisywałem żadnego wniosku do premiera, ani nie zbierałem żadnych podpisów, gdyż taki wniosek wcale nie istniał.
Ale w gazecie tak powiedziałeś.
Myślę, że swoi, myślę, że swoimi wypowiedziami nikomu nie zaszkodziłem.
Ale w gazecie tak powiedziałeś.
Ale komu zaszkodziłem swoimi wypowiedziami? Pytam się.
Ale tak, tak powiedziałeś.
Komu zaszkodziłem swoimi wypowiedziami?
Powiedziałeś?
Czy ujęłem coś w wiosce? Dobrze, nieważne. Proszę, nie, nie. Gdyby referendum było rozstrzygnięte w sołectwie Zagony, pozostałoby w gminie Kołczygłowy.
Gdyż większość mieszkańców była za tym, aby pozostać w Kołczygłowach. Ja jako sołtys przychylałem się do większości mieszkańców. Będąc pod naciskiem mediów, dałem się wyprowadzić z równowagi, owszem, dając złą wypowiedź, ale wiadomo, że podatek musi płacić, musi płacić każdy. Proszę Państwa, zaraz po nowym roku pojechałem do wójta gminy Tuchomie. Spotkałem się z panem wójtem, porozmawialiśmy o tym, co możemy zrobić w Zagonach, uzgodniliśmy kilka ofert oraz ustaliliśmy datę zebrania wiejskiego dla mieszkańców Zagon. Wójt zaproponował mi, abym, abym poszukał jakąś osobę, wiadomo, do pracy interwencyjnej. Wezwałem panią Krzywicką do siebie i pytam się, Terenia, chcesz pracować na rzecz, powiedzmy sobie, w gminie przez te dwie godziny, dostaniesz tam dwieście osiemdziesiąt złotych i tak dalej. Terenia, Terenia odpowiedziała, nie, nie chcę, bo to jest za mało pieniędzy, to się nie liczy do koroniówki i mnie boli ręka.
Do sedna, panie sołtysie, do sedna.
Tak było.
Ona ma chorych rodziców podopiekun.
Doszczętnie, tak było. Do mnie tak mówiła. Do mnie tak mówiła.
A kto ci może uwierzyć?
Do mnie tak mówiła.
A dlaczego ty ostatnio byłeś i zastraszałeś ją, żeby na wybory nie przyszła?
Ja jestem świadkiem! Ona ma chorych rodziców podopiekun.
Pytam się.
Nie, wcale nie zastraszałem.
Czemu nie zastraszałeś?
Zastraszyłeś,
Dlaczego ty?
Proszę mi nie, proszę mi nie przeszkadzać.
zastraszyłeś.
To tak, tak się robi? Tym bardziej matka, tym bardziej matka jest podawana dokładnie wiesz i ty
Proszę no, no.
Zastraszyłeś, zastraszyłeś.
I co? No, ale byłaś, by, byłaś u mnie?
Dobra,
Pytam się.
po co, po, po co?
Dobra, byłaś u mnie? Wzywałem cię zaraz, jak wzywałem cię do siebie. Wzywałem, byłaś u mnie? Byłaś u mnie?
Zastraszyłeś, zastraszyłeś.
Zastraszyłeś. Nie zastraszyłem.
Bo ty mówiłeś, że nie ma przyjść na, zebra- na
Nie.
Tym bardziej wiesz, że matka jest koło zawale właśnie.
spotkanie, na zebranie. Zastraszyłeś.
Dlaczego ty jeszcze dziś straszujesz jej?
Bezczelny świnia jesteś.
Ale Terenia!
Dziękujemy do wyboru komisji skrutacyjnej. Trzy osoby do liczenia głosów. Proszę bardzo, kogo Państwo.
No.
Mam pytanie, czy wszyscy Państwo głosowaliście? Czy oddali wszyscy już karteczki? No nie słyszę, czyli rozumiem, że wszyscy już głosowali.
Skrutacyjnej wybranej na zebraniu mieszkańców wsi Zagony w dniu jedenastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie odwołania sołtysa Zagon przed upływem kadencji. Odwołanie sołtysa. Komisja w składzie Katarzyna Medel, Katarzyna Skierewka, Barbara Reszko. Stwierdza, co następuje. Na ogólną liczbę wyborców listów na zebraniu wzięło udział sześćdziesiąt jeden, głosów ważnych sześćdziesiąt jeden. Za odwołaniem pana Wincentego Hinc, sołtysa Zagon przed upływem kadencji głosowało dwadzieścia dziewięć tak, nie trzydzieści dwa. Może być pan z siebie dumny, panie sołtysie.
Cóż, proszę Państwa, sołtys zostaje. Ja mam taki prezent dla sołtysa. To jest taka książka, poradnik sołtysa i radnego. Może ten poradnik trochę pomoże panu sołtysowi w dobrym sprawowaniu tej e, funkcji. Możecie Państwo w drodze porozumienia zrobić. Natomiast demokracja ma to do siebie, że jest kadencyjność. W dwa tysiące jedenastym zgodnie z prawem będziecie Państwo ponownie wybierać sołtysa i rozliczać za